Co to jest modlitwa? Często nazywamy modlitwę rozmową z Panem Bogiem, ale to jest taka troszeczkę błędna definicja, ponieważ tak naprawdę to my rozmawiamy, to my mówimy i to jest taki nasz troszeczkę jednak monolog skierowany do Pana Boga. To my Bogu o czymś opowiadamy, przedstawiamy Mu to, co jest dla nas ważne. Co zrobić, żeby modlitwa nie była tylko i wyłącznie monologiem, ale żeby była dialogiem, czyli rozmową dwóch stron. Przede wszystkim trzeba pamiętać o tym, że Pan Bóg na nasze modlitwy odpowiada i czyni to na różne sposoby. Jeden sposób to jest przez różne wydarzenia. Prosimy Go o coś konkretnego, a Pan Bóg daje odpowiedź w wydarzeniu jakimś, że spełnia się to, o co prosimy, albo się nie spełnia, bo Boża wola jest inna, albo nie dzieje się nic i Pan Bóg nam każe czekać. To też jest Jego odpowiedź i też nie możemy Pana Boga traktować jako takiego automatu z napojem, że wrzucamy pieniążek, przyciskamy guziczek z napisem na przykład Coca-Cola i wiemy, że ta puszka Coca-Coli nam wypadnie. Pan Bóg tak nie działa. Pan Bóg ma swoją wolę, swoje plany i Pan Bóg działa tak, jak uzna za słuszne. Niekoniecznie to, o co prosimy Boga, zawsze jest słuszne. Zatem rozmawiamy z Panem Bogiem i otrzymujemy różne odpowiedzi. Te odpowiedzi otrzymujemy też przez różnych ludzi, których Pan Bóg stawia na naszej drodze, przez to, co mówią, przez to, jak się zachowują. Odpowiedzi od Pana Boga otrzymujemy też w Bożym Słowie, ale nie na zasadzie: Panie Boże, powiedz mi, co ja mam teraz w życiu robić. I bierzemy Biblię, otwieramy na pierwszej wybranej stronie i czytamy, że Judasz się powiesił. Czy mamy zrobić to samo? No oczywiście, że nie. Nie należy Biblii traktować jako magicznej książeczki, która da nam wszystkie odpowiedzi w taki sposób losowy, tylko musimy tą Biblię regularnie czytać i wtedy wiemy, że są konkretne historie, sytuacje życiowe podobne do naszych i w ich rozwiązaniu możemy doszukać się odpowiedzi czy podpowiedzi dotyczących naszej rzeczywistości. Zatem modlitwa to jest rozmowa z Panem Bogiem. Bóg na różne sposoby udziela swoich odpowiedzi. No i pytanie, dlaczego my z Bogiem w ogóle mamy rozmawiać? To jest tak, jeśli w Boga wierzymy i Boga kochamy, to modlitwa to jest tak jak z randką. Jak masz dziewczynę albo chłopaka, to lubisz się z nim spotykać, rozmawiać. Jak nie ma tej możliwości spotkania, to się wysyła SMS-y albo pisze się maile, albo za pomocą innych komunikatorów można się ze sobą kontaktować. Modlitwa to jest nasze kontaktowanie się z Bogiem, którego kochamy, który kocha nas, który za nami tęskni i za którym my powinniśmy tęsknić. Więc jeśli tęsknimy, modlitwa może nam tę tęsknotę w jakiś sposób wypełnić. I oczywiście są różne sposoby, na jakie możemy się modlić. Możemy na przykład zmawiać modlitwę Ojcze Nasz, którą wszyscy znamy na pamięć. Księga Psalmów, tam w Starym Testamencie jest 150 psalmów, różnych modlitw na różne życiowe okoliczności. Są także książki nazywane modlitewnikami i tam także zapisane są treści modlitw na różne okoliczności związane z narodzeniem dziecka, związane z poszukiwaniem pracy, związane z nauką w szkole. Różne, różniste są to modlitwy, ale najlepiej jest modlić się swoimi słowami. Tak jak rozmawiamy z kimś bliskim i przedstawiamy tej osobie to, co dla nas jest ważne, to, co nas cieszy, co nas smuci, co nas zajmuje, tak samo bezpośrednio rozmawiajmy z Panem Bogiem, a gwarantuję, On na pewno tę modlitwę usłyszy.